Cześć, witajcie na kanale CTG TV, ja nazywam się Jacek i opowiem Wam dzisiaj o przetwornikach aktywnych Fishman Fluence Modern zakupionych w akcji Majonez za dychę. Zapraszam! Firma Fishman od ponad 30 lat produkuje wszelkiej maści elektronikę gitarową. Od preampów do gitar akustycznych, przez efekty gitarowe, kończąc na sterownikach MIDI. W 2014 roku zaprezentowali światu serię przetworników do gitary elektrycznej o wdzięcznej nazwie Fluence. Nie chcesz? Seria Fluence do dnia dzisiejszego doczekała się kilkunastu modeli, zarówno singli, humbuckerów, jak i pick-upów do gitar 7- i 8-strunowych. Kilku szczęśliwców załapało się też na własne sygnowane sety, choćby Tosin Abasi czy Keith Merrow. Bohaterem dzisiejszego testu będzie set Fishman Fluence Modern w kolorze czarnym, czyli propozycja dla ciężko grających gitarzystów. Nie będę Was zanudzał specyfikacją, podam Wam dwa najważniejsze fakty. Każdy przetwornik Fishman Fluence posiada przynajmniej dwa różne brzmienia, niektóre nawet trzy. Mogą być zasilane z baterii lub z dedykowanego akumulatorka, uniwersalny bądź w postaci płytki cavity lub osłony ruchomego mostka. A co znajdziemy w pudełku? Oprócz, jak się można domyślić, dwóch przetworników, dostajemy 4 potencjometry, dwa standardowe 25 kOhm oraz dwa typu push-pull, kondensatory, gniazdo, klip z baterii, 4 złączki oraz zworki. Opakowanie wykonane jest dość estetycznie, ale pudełko do EMG Jamesa jest wciąż na pierwszym miejscu. A teraz zapraszam Was na porównanie Voice 1 i Voice 2. Paweł specjalnie nie grzebał przy brzmieniu gitar, żeby dobrze było słychać różnicę.
Jeśli chodzi o dodatkowe feature'y przetworników, pick-upy wyposażone są w symulację długiego kabla, znaną choćby z cyfrowych zestawów bezprzewodowych, dla tych, co nie lubią prawdziwego brzmienia gitary. Możemy założyć zworkę na pin, zmniejszając gain na voice 1. Ostatnia opcja to możliwość rozłączania cewek, ale tutaj będziemy zmuszeni lutować przewody samemu do końcówek cewek na układzie pickupa. Wykonanie przetworników to oczywiście najwyższa klasa. Housing pickupa zrobiony jest bardzo dobrze, w uszach znajdziemy metalowe gwinty, całość prezentuje się w pełni profesjonalnie. A jakże mogło być inaczej? Montaż pick-upów w gitarze przebiega bezproblemowo, bo ich rozmiary są standardowe, mieszczą się w klasycznych ramkach. Co do przewodów, z każdego pick-upa wychodzą dwie złączki. Jedna z trzema przewodami, druga z dwoma. W zasadzie wychodzi tyle samo co w pick-upach z czteroma wyprowadzeniami, ale w moim małym cavity zrobiło się ciasno. Szczególnie, że nie jestem ani mistrzem lutowania, ani profesorem układania cienkich przewodów. Dla kogoś, kto nie lutuje zbyt często i nie podgryza gitarowych układów, może być to leciutko problematyczne. System EMG bez lutowania zdecydowanie tutaj wygrywa.
Po kilkunastu godzinach gry na tych przetwornikach nie jestem ani trochę zdziwiony, że tak wiele osób przechodzi pod skrzydła marki Fishman. Niski poziom szumów, bardzo duża dynamika, dwa świetne brzmienia, wszystko, czego potrzebuje profesjonalny gitarzysta na scenie i w studiu. Czy sraczka, która ogarnęła gitarowy świat po premierze Fishman Fluence, była uzasadniona? Poniekąd tak. Pick-upy mają praktycznie same zalety. Jedyną ich wadą może być waga i bateria, z której musimy korzystać. No i może serwis za parę lat, jak się zepsują. Podsumowując, czy warto zaopatrzyć się w set pick-upów Fishman Fluence? Według mnie jak najbardziej. Szczególnie jeśli grasz dużo koncertów i potrzebujesz solidnych, profesjonalnych i bezkompromisowych rozwiązań w postaci dwóch różnych brzmień jednej gitary. Kanapowym wymiataczom bez odpowiednio wysokich zasobów gotówkowych proponuję pozostanie przy tańszych rozwiązaniach. Do domu czy na garażowe próby zakładanie do swojej gitary Fishman Fluence Modern to jak kąpiel w wannie z butlą tlenową. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać, co sądzicie o przedstawionych dzisiaj przetwornikach. Wylądowały już one u jednego z patronite'ów z akcji Majonez za dychę i mam nadzieję, że mu się podobają. Ja się z Wami żegnam, zostawcie łapę w górę albo dwie w dół i do zobaczenia już niedługo. Adios!